Witaj, moja duszyczko. Wydaje mi się, że nie możesz spać i scrollujesz sobie po tym TikToku, szukając odpowiedzi na pytania. Dlatego skup się teraz, bo może właśnie otrzymasz bardzo fajny przekaz od swoich przewodników duchowych. Sytuacja, w której się znajdujesz, jest niejasna i zastanawiasz się, czy ją opuścić. Kosztowała cię ona bardzo dużo zdrowia, bardzo dużo energii, bardzo dużo stresu, a także dużo pieniędzy. Zastanów się nad tym wszystkim, co chcesz w tej sytuacji zrobić i zastanów się bardzo mocno nad swoim otoczeniem, ponieważ są to ludzie, którzy wywierają na tobie bardzo duże poczucie winy i nie jest to twoja energia. Broń się i bardzo proszę, spójrz na ten temat z kompletnego dystansu. Pozwól sobie na to dzięki uruchomieniu swojej intuicji, którą masz, ale nie do końca z niej korzystasz. Każdy ma intuicję. Pamiętaj o tym, że każdy ma intuicję. Jeżeli martwisz się o stracone finanse, pamiętaj, to są pieniądze do odrobienia i zawsze możesz odzyskać swój spokój wewnętrzny, jeżeli w tym momencie o to się martwisz. I jedynym wyjściem z tej całej sytuacji jest posłuchanie karty As Mieczy. As Mieczy pokazuje się tutaj po lewej stronie, czyli na poziomie naszego serca oraz na poziomie Twojej intuicji i tak podejmujesz dobrą decyzję. Masz potwierdzenie. A w tym momencie życzę Ci wszystkiego wspaniałego i życzę powodzenia. Pa, pa.